Dawaj na ring! Dawaj na ring!
BETFAN. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w BETFAN? Czy mam ci je wklepać?
W ogóle powiem tak, dla mnie powołania są w ogóle niektóre niezrozumiałe.
Cześć, witam Was w pierwszym odcinku z serii, w której to wraz z innymi twórcami tego kanału przedstawiamy drużyny Mistrzostw Europy. Dodatkowo głos w tym materiale w wywiadzie z Mateuszem Piotrowiczem, czyli Footbreakiem, zabierze Tomasz Kłos, czyli wielokrotny reprezentant Polski, który na gorąco wypowiedział się o powołaniach Paulo Sousy.
Z kodem sport sześćset zgarniacie freebet o wartości sześćdziesięciu złotych na stronie BETFAN. Link znajdziecie w opisie.
W kontekście naszej kadry jednym z najciekawszych wątków jest kwestia tego, jakim systemem zagramy. Czy to będzie czwórka obrońców, czy trójka. Jednak wydaje mi się, że zagramy w systemie jeden trzy pięć dwa. Nie po to Zbigniew Boniek od lat mówił, że chciałby, aby tak grała Polska. Nie po to zatrudnił trenera, który doskonale y, zna ten system, który wprowadzał go chociażby w Fiorentinie czy też Bordeaux. Zalet systemu jeden trzy pięć dwa jest wiele. Między innymi pozwala on na zagęszczenie sektora środkowego, czyli tego najistotniejszego, stworzenie tam przewagi liczebnej. Przy tym drużyna nie traci na szerokości, bowiem zapewniają ją wahadłowi. System jeden trzy pięć dwa ułatwia także budowanie akcji od obrony, czyli coś, co preferuje Paulo Sousa, o czym wiedzieliśmy jeszcze przed pierwszym meczem biało-czerwonych. Dzięki temu, dzięki jeden trzy pięć dwa, drużyna ma trzy punkty startowe w konstruowaniu akcji. Kiedy na przykład jest czwórka obrońców, czyli dwóch środkowych obrońców, wtedy są tylko dwa startowe punkty. Tak więc tej trójce środkowych obrońców łatwiej jest stworzyć przewagę liczebną zaraz już na samym początku w stosunku do presującego rywala. Dzięki temu drużynie właśnie łatwiej jest wychodzić spod pressingu. Przejdźmy teraz do tematu powołań na nadchodzące Mistrzostwa Europy. Tak jak już mówiłem, głos w tej sprawie zabierze Tomasz Kłos.
Jesteśmy świeżo po powołaniach Paulo Sousy na Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwudziestego, a razem z nami sześćdziesięciodziewięciokrotny reprezentant Polski Tomasz Kłos. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
W skali od jednego do sześciu, jak pan ocenia powołania naszego selekcjonera?
W skali jeden do, do sześciu, no myślę, że trzy cztery.
A czym spowodowana jest taka ocena?
No myślę z rozbieżnościami w powołaniach. Według mojego, mojego zdania, moich obserwacji, no pewne powołania, które nie doszły do skutku, powinny być ujęte, a pewne powołania nie powinny być ujęte i, i, i trzeba sobie to jasno powiedzieć, bo w ogóle powiem tak, dla mnie powołania są w ogóle niektóre niezrozumiałe.
I to jak to częściowo jest ujemnie, częściowo, częściowo dodatnie, ponieważ nie rozumiem powołania. Oczywiście to jest jako plus Tomka Kędziory, którego to, że go powołał, to świetny ruch.
Mhm.
Trzeba przyznać, że, że świetny ruch wykonał. Oczywiście trochę, trochę dla śmiechu to mówię, bo nie widziałem go w tym pierwszym trójmeczu, gdzie spodziewałem się tego zawodnika, bo zasłużył na powołania, gra cały czas w swojej drużynie. No ale później uzasadnienie było takie, że będzie taktyka trójka z tyłu i tak dalej, i tak dalej, co absolutnie mnie nie przekonywało i nie przekona. Dzisiaj mamy kontuzjowanych Krzyśka Piątka, mamy Arka Recę kontuzjowanego, którzy nie będą na pewno powołani, ale nie mamy i Szymańskiego i nie mamy przede wszystkim Kamila Grosickiego, który mimo wszystko, że, że nie grał praktycznie w tej rundzie, ale osobowość, jaką wnosił do tej drużyny, jaką, jaką miała z nim szatnia, na pewno ma bardzo duży wpływ na granie, na poruszanie się po boisku i przede wszystkim na atmosferę w reprezentacji. Ja takie dwie, dwa duże turnieje przeżyłem, nawet sam doświadczając takiego negatywnego, negatywnego niepowołania, według mnie. I, i, i powiem szczerze, że, że no wiem, co to oznacza dla zawodnika, ale wiem, co oznacza później wewnątrz drużyny, bo dzisiaj okej, trener podjął taką decyzję, a nie inną, ale nie wiem, czy trener Sousa ma świadomość, że, że to drużynie na pewno nie, nie pomoże. Okej, to, to jest jego decyzja, on ma do tego prawo, jak najbardziej. E, oczywiście wyniki e, będą weryfikowały jego, jego decyzję. Zobaczymy, jak to, jak to będzie, począwszy od meczu już z Rosją, bo to taki, można powiedzieć, pierwszy sprawdzian przed, przed Euro, później drugi w Poznaniu. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No dzisiaj nie wiem, jakby ktoś mi po, po, pokazał pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego bocznego pomocnika w Polsce, to bym gdzieś tam klepnął. Okej, jest, jest Jóźwiak, który, który gdzieś tam zaaklimatyzował się i wszedł pełną parą do tej reprezentacji i tutaj jak najbardziej się zgadzam. Ale później kto? No kto później? No okej, jest, jest Frankowski, który został powołany, no ale ostatnio chyba go nie było. Jest Kuba Moder, no ale Kuba Moder, to, że ma potencjał, to jak najbardziej. Zaczął grać w klubie, jak najbardziej. Tylko czy aż na takie mecze, na takie, takie, o takim znaczeniu, o takim stopniu odpowiedzialności, czy Kuba da sobie z tym radę, bo strzelił bramkę na Wembley, ale nie zapominajmy, że też popełnił błąd, po którym straciliśmy między innymi drugą bramkę, także tu naprawdę Liczy się bardzo doświadczenie. Oczywiście no, większym, mniejszym stażem są ci zawodnicy, no ale tutaj odnosząc się czy to do Szymańskiego, czy to do Kamila Grosickiego, jak wspomniałem wcześniej, no taki zawodnik, nie można sobie tak łatwo rezygnować z tego zawodnika, no ale trener jest trenerem, trener ma do tego prawo.
A jeśli chodzi o Sebastiana Szymańskiego na liście rezerwowych, spodziewana decyzja, czy jednak wielka kontrowersja i czy odbije się to na naszej kadrze?
Nie wiem, czy się odbije, no to zobaczymy, bo to jest tak samo jak w przypadku Kamila. No, spodziewałem się, że będzie w tej, w tej kadrze powołany i, i tutaj no niespodzianki są, niespodzianki są, czy to Szymański, czy to Kamil Grosicki. Mamy też inne powołania, mamy absolutnie wymieniając nazwiska zawodników, którzy zosta- zostali powołani, nic nie mam. Patrzę bardziej, bardziej pod kątem, pod kątem Mistrzostw Europy, pod kątem grania w pierwszej drużynie, pod kątem wartości danego zawodnika, co może w danej chwili gdzieś tam wprowadzić, jeżeli będzie taka możliwość. Jest Dawidowski, a czemu nie ma Walukiewicza? Tego nie wiem. Czemu na przykład nie ma Michała Pazdana? No Michała Pazdana nie było długo, ale uważam, że na takie mistrzostwa warto z takiego doświadczonego zawodnika skorzystać. To, że Jurek Brzęczek Michała po jednym meczu odpalił, to jest jedna rzecz, ale jeżeli trener Sousa ma dobre rozeznanie, to powinien Pazdana powołać. Ja nieraz mi się wydaje, że, że właśnie te, te rozeznanie nie do końca jest, nie do końca jest troszeczkę takie mm, sprawiedliwe, takie może wymierne do, w stosunku do, do zawodników, którzy, którzy są powoływani, bo wiemy, że Krzysiek Piątek nie gra, no wiemy, że jest Arek w wspaniałej formie, o Robercie nie trzeba wspominać, no ale jest, jest Kownacki, który został powołany, jest Świderski, który został powołany, Kuba Świerczok, który tutaj, no ale dla mnie rezygnacja z takich zawodników, mam nadzieję, że to da się jeszcze jakoś naprawić, cały czas w to wierzę, ale rezygnacja z takich zawodników stawia dla mnie trenera w bardzo złym świetle, bo pamiętam, pamiętajmy jeszcze, że biorę pod uwagę ten trójmecz, który był w marcu, bo to nie chodzi o same powołania, tylko nie rozumiem, nie rozumiem tego trenera, być może go nie zrozumie, powołanie Tomka Kędziory, mam nadzieję, że zmieni ustawienie, będziemy czwórką z tyłu grać, bo my sobie nie możemy pozwolić na grę trójką, nie umiemy grać trójką, a przy drugim meczu to możemy wtedy, wtedy dopiero odpowiedź dostać, co to znaczy gra przeciwko Hiszpanii trójką z tyłu. My z Węgrami nie mogliśmy sobie w pierwszej połowie dać radę, a co, o czym tu mówić teraz przy meczach Euro, gdzie jest odpowiedzialność, gdzie, gdzie są inni zawodnicy, inna stawka meczy, to nie będzie, to nie będzie spacerek, tylko począwszy od meczu pierwszego, to będzie naprawdę orka i tutaj mogą decydować ułamki sekund, błąd parę centymetrów, że można stracić albo strzelić bramkę.
Też trzeba pamiętać, że mecz z Węgrami był pierwszym za kadencji Paulo Sousy, ale faktycznie mecz z, Hiszpan- z Hiszpanią to będzie półka, półka wyżej. Tak na sam koniec, jeśli mógłby pan wymienić trzy nazwiska, które Tomasz Kłos jako selekcjoner reprezentacji Polski powołałby na Euro, a których zawodników Paulo Sousa nie powołał.
Na pewno, na pewno Grosicki, na pewno postawiłbym tutaj na Pazdana i bym wziął też z tych zawodników Szymańskiego.
Dziękuję bardzo za przyjęcie zaproszenia do programu. Tomasz Kłos, były reprezentant Polski, dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo.
Obstawiam, że podczas Mistrzostw Europy biało-czerwoni zagrają takim składem. Wydaje mi się, że miejsce w podstawowej jedenastce może stracić Helik, który oczywiście wykonał fenomenalną pracę na zapleczu Premier League, jednak w reprezentacji póki co pod wodzą Paulo Sousy no nie prezentował się zbyt dobrze. Wydaje mi się, że jednak Sousa postawi na ten pewniejszy punkt w postaci Kamila Glika. Jeśli chodzi o to, kto będzie wiodącą postacią reprezentacji Polski, kto zdobędzie najwięcej goli, to wydaje mi się, że nikogo nie zaskoczę, stawiając na Roberta Lewandowskiego. Kurs na niego to jeden czterdzieści cztery w Betfanie. Biorąc pod uwagę to, że jest murowanym faworytem do tego miana, wydaje mi się, że kurs jest ten całkiem niezły. Bardzo ciekawym zdarzeniem, które można obstawić i na które chciałbym zwrócić uwagę, jest to, czy Robert Lewandowski strzeli gola na Mistrzostwach Europy. Jak widzimy, jest na to kurs dziesięć. Oczywiście jest to ryzykowne, jednak yy, kurs jest wysoki i dla wielu pewnie kuszący, dlatego w ramach ciekawostki chciałbym Wam też pokazać taki niekonwencjonalny zakład. Jednak chciałbym dodać i tutaj lekko ostrzec, że przy umieszczaniu tego zakładu na kuponie trzeba mieć na uwadze fakt, że Robert Lewandowski dotychczas na wielkich turniejach z polską reprezentacją nie zdobywał wielu bramek. Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwanaście jeden gol. Mistrzostwa Europy dwa tysiące szesnaście jeden gol. Mistrzostwa Świata dwa tysiące osiemnaście zero bramek. Tak więc no, jeśli tutaj yy, by strzelił gola w każdym z tych spotkań, to na pewno przebiłby już cały swój dorobek z wielkich turniejów z polską reprezentacją. W sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden Robert Lewandowski ma najwyższe X G spośród wszystkich piłkarzy pięciu czołowych europejskich lig, co oznacza, że oddał najwięcej strzałów z dogodnych pozycji. Oczywiście wpływa na to fakt, że ma ten instynkt napastnika, że potrafi odnaleźć się w polu karnym, ale oczywiście również to, że jego koledzy z Bawarii potrafią kreować fenomenalne okazje swoim napastnikom. No i pytanie teraz, e, czy polscy pomocnicy, polscy skrzydłowi będą w stanie dorównać Bawarczykom w tym aspekcie i czy Robert Lewandowski również będzie mógł się poszczycić tak wysokim X G i tak wysoką średnią strzelanych bramek jak w Bayernie.
Choć oczywiście w najbliższych dniach na kanale pojawią się kolejne odcinki, w których to moi koledzy, współtwórcy tego kanału przeanalizują e, kolejne drużyny grupy E, to jednak już teraz pokuszę się o krótki komentarz co do każdego tych zespołów w kontekście pojedynków z nami. Pierwszy mecz. Mecz ze Słowacją jest bardzo trudny do wytypowania. Jest to zespół, który ma dwa oblicza. No i teraz pytanie, które z nich zaprezentuje w starciu z Polakami? Potrafimy rozegrać bardzo dobre czterdzieści pięć minut albo nawet cały mecz, by nagle o tym zapomnieć i być przeciętnym zespołem. Brakuje nam stabilizacji i utrzymania dobrej dyspozycji. Te słowa byłego słowackiego zawodnika Lubomira Morawczyka doskonale opisują zespół Słowacji, o czym świadczą ich wyniki. Spójrzmy na eliminację do Mistrzostw Świata. Remisy z Maltą oraz Cyprem i wygrana z Rosją. Nie ma tu żadnej spójności. Mam nadzieję, że w meczu z Polakami Słowacja zaprezentuje swoje gorsze oblicze i obstawiam, że w tym spotkaniu wygrają Polacy. W pojedynku z Hiszpanią obstawiam zwycięstwo naszych przeciwników, choć oczywiście reprezentacja La Furia Roja w ostatnich meczach, w eliminacjach do Mistrzostw Świata nie zaprezentowała się jakoś szczególnie przekonywująco, zremisowała z Grecją, to jednak gdy spojrzymy na to, jaki wynik zanotowała wcześniej, w ostatnim meczu przed eliminacjami, w ramach Ligi Narodów, dzięki któremu dostali się do Final Four tego turnieju, to już widzimy, że pokonali sześć do zera Niemców po hat-tricku Ferrana Torresa. To pokazuje potęgę i siłę tej drużyny, tak więc no, obstawiam tu zwycięstwo Hiszpanów, szczególnie że teraz ich szeregi wzmocnił Aymeric Laporte, czyli yy, gracz, który w czasach młodzieżowych yy, występował w reprezentacji Francji, teraz jednak zmienił barwy na hiszpańskie. Szwecja to już nie tylko Ibra. Absencja napastnika Milanu oczywiście jest korzystna dla reprezentacji Polski, jednak wciąż mamy się czego obawiać. Isak to najskuteczniejszy piłkarz Realu Sociedad w tym sezonie. Forsberg ważna postać Lipska. Lindelof w statystyce wybić piłki jest po Maguire'ze drugim graczem Manchesteru United. No i oczywiście Dejan Kulusevski, który średnio w tym sezonie notował jeden przecinek cztery kluczowego podania na mecz, co jest czwartym wynikiem w Juventusie. Myślę, że Szwecja, mająca zrównoważony zespół, który dysponuje gwiazdami zarówno w formacji ataku, jak i w formacji obrony, może nam sprawić nieco problemów, dlatego stawiam, że w tym meczu padnie remis. Raczej nikogo nie zaskoczę, mówiąc, że moim zdaniem Polska zajmie drugie lub trzecie miejsce. Myślę, że biało-czerwoni wyjdą z grupy. Myślę nawet, że zajmą drugą pozycję. Pierwsze raczej jest zarezerwowane dla Hiszpanii. Drugą pozycję, mam nadzieję, że tak ułożą się spotkania innych zespołów, że te cztery punkty wystarczą, aby znaleźć się na drugiej lokacie. Na dziś to już wszystko. Wielkie dzięki za uwagę. Zachęcam Was do subskrybowania kanału, dołączania do grupy Nie Grasz, Nie Wygrasz. Link znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.